Cześć! Dzisiaj dokończymy ostatni odcinek, bo wspomniałam tam o tym, że do niektórych ludzi mam podejście typu o mój Boże. I co to może oznaczać wedle moich teorii? Więc ja, gdy tak obserwuję siebie i swoje preferencje z perspektywy przyszłości, to bardzo się to zmieniało i to nie jest nic nadzwyczajnego, ale jest to dość dla mnie zaskakujące, ponieważ wiecie, jest taki wiek, albo w sumie wiek, albo typ osób, możemy tak to powiedzieć, które preferują, gdy jest dystans. Gdy jest dystans, gdy osoba ma dystans, gdy osoba, wiecie, jest taka frywolna i lubi się śmiać. Ma poczucie humoru. Poczucie humoru również to jest cały wachlarz tego, w jaki sposób może się ono objawiać, ponieważ niektóre osoby zarzucą nam jakiś żarcikiem, takim żartem, który nazywa się żart, a są osoby, które żart bardziej rozumieją w kontekście żartów sytuacyjnych, co ja bardzo uwielbiam, ponieważ to jest to taka umiejętność odnalezienia się w sytuacji, w której się obecnie znajduje dana osoba. Umiejętność odnalezienia się w tej sytuacji i adekwatnego działania, które powoduje to, że publiczność się śmieje. I to jest sztuka. Ale wracając do tego, co ja rozumiem przez to, gdy powiedziałam, gdy poznam znowu kogoś takiego, kto powoduje, że po prostu o mój Boże, że niektórzy ludzie powodują we mnie o mój Boże. Obecnie te poczucie humoru i ten cały żart, ten komizm, o którym wspominałam chwilę temu, nie jest już taką dla mnie podstawą, bo zaczęłam dostrzegać w ludziach takie coś, co działa na mnie jak magnes. Każdy ma inny ten magnes, każdy jest, jakby to powiedzieć, inaczej naładowany, inną energią. W sumie to bardzo dobre to wychodzi porównanie, ponieważ dla niektórych osób podstawą porozumienia się z inną osobą jest na przykład inteligencja. Inteligencja to też jest takie szerokie pojęcie, ale dla niektórych ludzi jest to właśnie inteligencja. Dla niektórych ludzi jest to poczucie odpowiedzialności. I to się wydaje takie dziwne, no bo Boże, po co mi znajomi, którzy, wiecie, będą odpowiedzialni? No to odpowiedzialność to jest taka cecha poboczna, ale każdy z nas jest inny i naprawdę każdy z nas ma inne preferencje dotyczące tego, jaką cechę człowieka stawia na piedestał. Najczęściej z tą drugą osobą stykamy się jakimiś tam wspólnymi zainteresowaniami, które z początku nawet mogą wydawać się wcale nie takie wspólne. Dopiero później w wyniku tej jakiejś tam dyskusji dochodzimy do tego punktu wspólnego i po prostu taki mindfuck. I wtedy to jest niesamowite, co się wtedy dzieje w mózgu, że człowiek wtedy automatycznie się pobudza, ponieważ, wiecie, czuje taki ten sam grunt z tym drugim człowiekiem.
I to jest takie, wiecie, po prostu jak, to jest takie prawie jak, nie wiem, jak już gracie sobie w pasjansa i zostają wam <laughs> tylko takie karty, że nie ma opcji, żeby ten pasjans, albo no, pasjans wam nie wyszedł. To jest tak samo. I to jest taki właśnie moment, kiedy czas się nie liczy, czas sobie płynie, a wy płyniecie w tej dyskusji, później może w relacji. Ale czasami sami układacie tego pasjansa. A ta osoba nic nie widzi, bo ta osoba gra na przykład w bierki. I wtedy to pryska jak bańka mydlana. Dlatego ostatnio również o tym mówiłam, należy mieć oczy otwarte i nie uzależniać swojego szczęścia, tak wiecie, bezpośrednio od drugiej osoby. Możemy się, powiedzmy, wspomagać wzajemnie, wspomagać inne osoby, ale jednak racjonalne myślenie powinno pozostać.